Siemaneczko, ziomeczko, jest Max50. Dzisiaj jesteśmy znowu na naszym survivalu. To jest już odcinek drugi. Dzisiaj będziemy sobie zwiedzać tą kopalnię, jak już mówiłem. A na razie sobie trochę pozbieram węgla. Jak widzicie, że czekam trochę i zrobię sobie klatę. Dobra, potem tu wrócimy. Czy tu jest dużo mobów, bo jeśli tak, to będzie niezbyt ciekawie. No musimy trochę pozbierać, nie? Obiecałem wam, więc muszę tego tu trzymać. Dzisiaj trochę żelaza sobie pozbieramy. Ech, jestem ciekaw, czy jak sobie dzisiaj znajdę czy coś. Tam jest tunel niżej, więc na razie tutaj sobie zobaczymy na tą część. Tam będziemy musieli potem wejść, chociaż wątpię, że tam coś ciekawego było. Ale sobie zobaczymy to. Jeszcze trochę tutaj pozbieramy tego żelaza. Ej, no bez jaj, jak ja... No nie, jeszcze pająk! Ej, no nie, no ludzie, ja tu za chwilę zginę, nie ma bata. Kolejny szkielet, a nie! <laughs> Ja uciekam, bo ja za chwilę tu zginę. Nie ma bata. Się odmuruję. To może tutaj sobie włożę te... O. I weźmiemy sobie, zrobimy żelazny mieczyk i spodenki. Budki na razie sobie zrobimy z skóry. Przepraszam was.
Co to jest za sobie?
Dobra. Mam łuk, więc nice.
On tu idzie? Nie, nice. Już się wystraszyłem, że mnie zabije. Tam też był spider, jak mogliście zobaczyć. Na razie nikt tutaj nie idzie. To dobrze. Musimy tylko poczekać, aż mi się HP zregeneruje. I pójdziemy do tamtego szkieleta z... A, kurde. Olać to. No hardcora. Najwyżej zginę. Aha, to ja to zabiłem, tak? No tak, szkielety, bicie pana. O, no jest wybuch. O kurde! A dzisiaj nie lubię szkieletów. Ale mam strzały. Strzały znaczy się. I pełni naprawiony łuk. Więc będziemy mogli coś z tego sobie zrobić. Kurde, jak ja nie lubię tych mobów. Idziemy po więcej, bo wszędzie te zombie. No to dzisiaj trochę tego zwiedzenia będzie. Dedanie bodajże też. Zawsze będę się rozglądał, żeby zobaczyć, czy żadnego tutaj moba nie ma, bo nie chcę, żeby mi któryś plecy zrobił. Tam możemy pójść. Czy to jest... Aha, czyli ja wróciłem tutaj, tak? Okej. To nie wiem, czy jest dobrze, czy źle. <laughs> Wiem, że to jest duże.
No to na tyle chyba dzisiaj będzie z naszego zwiedzania. Bo no trochę to mało. Nie sądziłem, że to będzie aż tak małe. Ale okej. Ale jeszcze nie zapominajmy o tej części. Gdzie są kripcie? Ja za chwilę zetnę. Gdzie? Ja tu z mieczem będę szedł. Trochę się boję. Ja w ogóle z creeperami nie umiem walczyć. To jest najgorsze. Na razie tutaj ile już mam tego żelaza? Mam 19 żelaza, to spokojnie będziemy mieli całego seta żelaznego. Żelazo kolejne. To tu jest tyle tego żelaza, że ja po prostu nie wiem. Czy tu jest więcej żelaza? Tak, jest tu więcej żelaza. Czy za tym gravelem coś będzie? Podejrzewam, że tak. Jak to prawie zawsze. No za dużo to tu tego nie ma, no nie powiem. Może tu coś będzie dalej? Nie. Dobra, to na tyle mamy z tego zwiedzania. Więc okej. Ja tutaj sobie przepalę żelazo i będziemy musieli chyba już kończyć odcinek. Wiem, że jest dość krótki, ale to prawie każdy mój odcinek, bo ja więcej nagrywać po prostu nie mogę. Tak, najwięcej ile nagrałem to chyba było tam 15 minut. To było takie max. Kurde, chwilę ich tu tyle nie było. O co chodzi? Okej. Tu idziemy dalej.
No nie ma, ja tej jaskini będę musiał kompletnie poświetlać, ja stąd wieje. Aaaa! Fuck you! Fuck you! Nie! Kurwa. Nie wytrzymam. O Boże. Dobra, pójdziemy tam. Serio? To jest na początku, a ja tego nie zauważyłem. Okej, dobra, muszę tam znowu iść. Bo dedłem. Ech. Nie wytrzymam. Mam tego zejść na dół. Gdzieś ono tutaj było. Gdzie? Gdzie ono jest? Ludzie, ja tego nie wiem, gdzie to jest. Gdzie to jest? O, jest! A jestem już! <laughs> Nawet nie zauważyłem. Aaaa! No nie, no nie, no nie, no nie! Wszystko nie wziąłem. O, na szczęście mam moje całe żelazo. Mojego miecza. Będę musiał tam iść. Ech. Najpierw musimy się HP zregenerować. I musimy iść pozabijać trochę mobów. Mobów, znaczy się zwierząt. Dobra, jest tam mój szkielet. Aha, to ja miałem jednego przytyka, to o tym to ja nie wiedziałem. Na hardcora. A, to był jednak zły pomysł. A, nie! Q. Kurde, no.
Jak ja tam się teraz dostanę? Dobra, to będzie na dzisiaj koniec, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Ja zbieram pupity i do zobaczenia. Cześć!